ASICS Gel-Noosa Tri dwanaście. ASICS Gel-Noosa Tri dwanaście jest to but, który bardzo cieszę się, że wrócił na półki biegowe, bo but, buta tego przez kilka lat nie było, natomiast swoim wyglądem, swoim designem zdecydowanie przykuwa oko. Natomiast jeżeli chodzi o część techniczną, jak sama nazwa wskazuje, Tri jest to but z przeznaczeniem triatlonowym, czyli mamy dodatkowe akcenty triatlonowe, jak takie gumowane elementy pozwalające szybciej założyć buta, jak bieżnik wykonany z gumy, która się bardziej lepi na mokrym, jak cholewka, która jest ultra przewiewna, zapewnia zarówno przepływ powietrza, jak i wody, kiedy tutaj powiedzmy w środku mamy mokrą stopę, zapewnia bardzo dobre jej odprowadzenie. Natomiast mimo wszystko jest to też but treningowo-startowy do biegania dla osób, które szukają buta dynamicznego, lekkiego, takiego, który pozwoli im pobiec nieco szybciej. Jeżeli chodzi o podeszwę i amortyzację, mamy tutaj piankę Flight, piankę, która dobrze oddaje energię, jest właśnie taką pianką dynamiczną, sprężystą. Mamy też odrobinę żelu w podeszwie. But ten, jak na, przystało na buta treningowo-startowego, jest butem dosyć lekkim. Nie? Męski waży dwieście osiem, dwieście pięćdziesiąt gramów, natomiast damski waży gramów dwieście pięć. Drop osiem milimetrów. Tak więc, jeżeli szukacie buta triatlonowego, ale nie tylko, po prostu buta do szybszego biegania, o bardzo przewiewnej cholewce i niebanalnej kolorystyce, ASICS Gel-Noosa Tri dwanaście.